Ej, Krystal. Tak. Tak w ogóle to jestem Pusia. Hej, Pusia. A jakbym ten... Nie gadaj. Przez to nie skupiamy się, tak? Na lekcji. Zaraz to powiem pani. Każdy pyta. Lusia. Nie Pusia, tylko Lusia. Rymuje mi się. Aha. Proszę panią, proszę panią. Ale siedzę chyba z najgorszym skarżypytą. Proszę panią! Jeny. Tak, ja tu zaraz porządek zrobię. O co chodzi? Dziewczyny gadają! A ty to taki skarżypyta, że nie rozmawiasz z Jamesem. Wszystko nagrywałam. James. Co? Ładnie się ubrałeś. Znaczy ładna fryzura. Ale proszę panią. Ojej. Proszę panią. Tak, na koniec idziesz. I tak cię nie lubię. Ugh. A ty mi tu nie gadaj, okej? Mhm. To samo do ciebie. Tak, tak. Proszę panią. Kto będzie gadał, to dostanie ocenę na pół, czyli 3 plus. Albo 3 odjąć, zależy. Proszę panią, nie można latać w sali. I dokładnie wiem, bo się przewaliłam, dziecko drogie. Ach, nie mówi się do staruszka, proszę panią. Ojeny, jaka piękna sukienka w Allegro. Ojeny, 52 zł, opłaca się. Uff. A, zapomniałam. No robić mi tu lekcję, co się patrzycie? Tadam. Mogę pożyczyć gumkę? Jasne. Schowam to do plecaka. Okej. Dobra. Dobra, dzieci, na przerwę.
O ja. Jak zwykle brudno. O, to trawa. Przepraszam. Ja tylko tutaj tak. Co to? A wiesz, list do kogoś. Możesz... Nie czytaj tego, błagam cię, ale możesz to dać Spike'owi? Okej. O. Spike to jest od Krystal. Czy jak ona? Krystal, tak? Krystal, tak. Kurde, jak on zareaguje. Muszę się schować. Albo nie, w tej budce nie. Ach, tak, schowam się w tej budce. Okej, daj mi później znać, co tam było napisane. <laughs> Tak! <laughs> Ojej, masakra. <laughs> Tak. Kogoż my tutaj mamy? Przepraszam, ja nie rozmawiam z starszymi ode mnie. Jeżeli masz 19 lat, to nie. Bo mam 19. <laughs> Patrz jaka. No. Co? Co się dzieje?
Czekaj, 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 czekaj. Co się dzieje? Właśnie, dlaczego oni tak robią? O, nie umiem gwizdać. Bo <laughs> Spike pokazał ten twój list. Co? Całej szkole. Nawet wisi tam na szafce jego, tak. Moje życie zostało zrujnowane. Nie martw się. Odejdźcie! Oto ona para! <laughs> Jeny, ze śmiechu się rozpłacze. <laughs> Chodźmy, bo jeszcze nam krzywdy zrobi. <laughs> Tak, Spajeczek. <laughs> O nie! <laughs> Moje życie! Kurde. Nie, muszę to zdjąć. O nie, to jest taka taśma, która nigdy się nie odklei. <laughs> Nie! Spike, jak mogłeś? Co? Jak mogłeś? Ten list był prywatny. Ale co, to był <laughs> list miłosny do mnie, tak? Cicho już bądź. Serio. To nie było takie miłe, jak myślisz, wiesz? Jakby tobie tak ktoś zrobił na pierwszy dzień w szkole. Wiesz co, nienawidzę cię. I to możesz sobie zrujnować. Ale i tak. Nie wiem, jak mogłeś. Przepraszam. <laughs> Nawet moja siostra się przewaliła. To nie tak miało być. Ej, stara, pożyczysz autograf? Nie! <laughs> Czy ja kiedyśkolwiek zrobiłam coś głupiego i dziwnego, z którego można mnie ukarać? Ej, nie martw się. Czemu? A ty oczywiście... Ech, nie, nie uderzę cię, nie jestem taka zła. Zaczekaj! Nie! Nie radzę ci jeść tej ryby. A co zabronisz mi? Tak. A co mi się stanie po jednej malutkiej rybie? Ta ryba jak coś zatruta jest. Jest sztuczna. Tak sztuczna jest, jasne. Wiesz co? Jak jest zatruta, to już wolę ją jeść. Wiesz czemu? Czemu? Bo Spike mi życie zrujnował. Ale nie możesz się podawać. Cała szkoła o tym wie.
Nie, nie wszyscy. A ile osób? Trzy, ale już się dowiedziałam od Spike'a. Widzisz, co ja takiego złego zrobiłam? No to rybę zgnieść.